Nie rozumiem, czemu moje usta są takie suche. Balsam do ust to teraz mój najlepszy przyjaciel. Diana, a może dałabyś nam te buty? A, przyszły żebraczki. Dziewczyny, dzisiaj nie jest charytatywny dzień i nie ma akcji oddaj swoje buty, więc nie. Ech, a ja tak marzyłam o tych sandałkach. U Diany leżą i zbierają kurz. Czemu nie chce ich oddać nam? Dziewczyny, zamówiłam nowe pompony, jutro mamy trening. Ha, dobrze, Fiono, jak chcesz.
Dobrze, Fiono, chcesz.
Trenerko Fiono, lepiej wynajmij sobie mieszkanie gdzieś w pobliżu, bo mieszkanie z tobą w jednym pokoju nie jest przyjemne. Co? Mieszkanie? O czym ty mówisz? Tak, Fiono, zgadzam się z Dianą. Mieszkanie z tobą w jednym pokoju to katastrofa. Mycie się przez dwie godziny, a poza tym twoje czarne włosy ciągle wypadają. Czemu my mamy je wyławiać z kabiny prysznicowej? Tak, wypadają mi włosy. Kupiłam zły szampon, ale się mnie nie pozbędziecie. Ha, może niedługo będziesz łysa.
Fiona, mogę ci polecić szampon na wypadanie włosów. Daj znać, czy chcesz.
Dziewczyny, myślę, że do końca tego roku szkolnego będziemy się świetnie bawić w jednym pokoju z Fioną.
Jasne.
No dziewczyny, będziemy się super bawić.
Dziewczyny, przepraszam, że tak wpadłem bez pukania, ale tu panuje w Akademii jakiś chaos.
Chaos to jest w naszym pokoju. Co się stało, panie Mike?
Chłopaki się kłócą, a Blondie wlazła do szafki i jest zestresowana samotnością.
Mike, nie obchodzi mnie Blondie. Ech, biedna Blondie. Najbardziej szkoda mi właśnie Blondie. Mhm, nam też.
A Gigi i Big to już zupełnie inna historia. Wywiesili napis, że kawiarnia jest zamknięta. Nie zniosę tego, administratorka odeszła.
Odeszła? No nareszcie. O, nauczycielu Mike, ona odeszła z powodu nieodwzajemnionej miłości. Wiesz, że była w tobie zauroczona. A ty, panie Mike, jesteś łajdakiem.
Ona jest łajdaczką, Akademia wymknęła się spod kontroli.
Może ja zajmę jej miejsce?
Nie!
Nie! No tak, mamy mnóstwo problemów. Nawet chłopak Nat został wyrzucony. Ach, tak, ale jestem silna, daję radę. Potrzebujemy nowych uczniów i to jak najszybciej. Na pewno mnóstwo osób chce dołączyć do akademii. Kitty, potrzebujemy administratorki, chłopaka dla Nat. Dla mnie? Tak, Nat, dla ciebie. I jak najszybciej potrzebujemy przyjaciół dla Blondie.
Diana, od kiedy martwisz się o Blondie?
Martwię się o akademię. Dziewczyny, potrzebuję laptopa. Po co?
Dziewczyny, dawajcie, wierzę w was.
I tak, zamieszczamy ogłoszenie. Akademia szuka nowych uczniów. I fajnych facetów. Przystojnych. Nauczycielu Mike, mam nadzieję, że jesteś cierpliwy.
Jestem bardzo cierpliwy, Fiona, to dla ciebie.
O, dziękuję, nauczycielu Mike.
Nikt nie popsuje mi humoru, jak mamy w Akademii taką cudowną trenerkę.
I co? No co, no co? Dopiero to wrzuciłam, a już mamy trzy tysiące zgłoszeń. Oh my god! Diana, te trzy tysiące osób będzie się uczyć w naszej akademii? Nat, oczywiście, że nie. Wybierzemy najfajniejszych.
Mam nadzieję, że fajni nie okażą się niefajni.
No cóż, odpowiedziałam na kilka zgłoszeń. Czekamy na telefony. Dziewczyny, patrzcie tam.
Fiona, dziewczyny po prostu nie rozumieją, jaka jesteś fajna.
Tak, tak, ja też im to mówię. <laughs> Fiona jest super. Tak, tak, tak. Blondie, wyłaź. Przestań się stresować. Znajdziemy ci nowe przyjaciółki. Nie, ja nie mam przyjaciółek.
Króliczki, a dlaczego Big i Gigi zamknęli kawiarnię?
Ja chcę latę, a my chcemy cappuccino.
A ja chcę ciastko, a jest zamknięte.
W akademii panuje chaos. Dobra, bez paniki, niedługo będzie administrator i wszystko będzie dobrze. A ja będę mieć chłopaka. Ha, ha, ha. Dziewczyny, będziecie zazdrosne.
Chcemy iść do kawiarni.
Wiecie, że administratorka ukradła gotówkę? Budżet akademii jest zerowy, jak nie ma pieniędzy, to jest bardzo, bardzo źle.
Pusta.
Blondie, wyłaź z szafki, bo ją rozwalisz. Chcę zobaczyć, co się dzieje na zewnątrz. Big i Gigi, przestańcie! Nie chowajcie się za tymi przekąskami. Czemu zamknęliście kawiarnię?
Cześć, dziewczyny.
Cześć dziewczyny. Kawiarni nie otworzymy.
Fu, zaraz zwymiotuję. My też. Koszykarze, co wy robicie w Akademii Króliczków? Co to za bójki? Przestańcie to robić, bo to hańba dla Akademii.
O, hej dziewczyny.
O, hej dziewczyny. I co, nie ma administratorki, nie ma problemu.
Kłócimy się dla zabawy. Ta, ja nawet pokonałem Smajla. Nie kłam.
Czyli nie potrafią się opanować. Potrzebny nam administrator. Już dziś przyjadą nowi ludzie. I powiem administratorowi, żeby miał na was oko.
Wow, nowy admin. O co chodzi?
Chaos w Akademii. Wiecie, bez admina jest łatwiej, nie ma tyle stresu. Dzisiaj poznam moją nową przyjaciółkę. Mam nadzieję, że będzie fajna.
Hmm, Blondie potrzebuje fajnej przyjaciółki.
Chcesz być jak Ying i Yang? Zorganizujemy powitanie dla nowych. Kiril, jesteś kapitanem drużyny. Nie możesz sobie z nimi poradzić? Co to za bójki?
Dziewczyny, to tylko wygłupy, jest okej. A poza tym dzisiaj świętujemy. Odeszła administratorka.
Jesteście głupi?
Dzisiaj będzie nowy administrator.
Powtarzamy tym, którzy są głusi.
Dobra, przyjedzie to przyjedzie.
Dobra, przyjedzie to przyjedzie.
Dobra, chłopaki, idziemy potrenować na boisko.
Big i Gigi, otwórzcie kawiarnię. Idziemy na cappuccino.
A, a.
No to jesteście wyrzuceni, Big i Gigi. Dopóki nie pojawi się nowy admin, ja tu rządzę. Ja decyduję, kto tu zostanie, a kto nie. Słyszeliście Big i Gigi?
Słyszeliście Big i Gigi? Nie, ja nie chcę zostać wyrzucona. Big, chodźmy otworzyć kawiarnię. Króliczki chcą cappuccino.
Wspaniale. Przypilnujemy porządku, dopóki nie ma admina.
Fiona, mówię poważnie, w tym parku są niesamowite przejażdżki.
Nauczycielu Mike, stop! Nie będziesz się angażował w sprawę akademii, to zostaniesz wyrzucony. Brawo!
Co?
Żegnaj, nauczycielu Mike. Bez admina i nauczyciela będzie super. Panie Mike, w takim razie do roboty.
Trenerko Fiono, przyjechałaś tu flirtować czy co? Miałaś być naszą trenerką.
Chodźmy na cappuccino.
Tak, chodźmy i przygotujmy się na przyjazd nowych uczniów.
Ej!
Nauczycielu Mike!
Fiona, mam biologię, zobaczymy się później.
Dziewczyny, co chciałyśmy wypić?
Cappuccino i latte.
A ja chciałam ciastko, idziemy.
Weźmiecie mnie ze sobą? Blondie, czekaj na swoją przyjaciółkę.
Blondie, chcesz do nas dołączyć? Mrucz miał.
Głupki, czekam na moją przyjaciółkę.
Kochani, kawiarnia jest znowu otwarta.
Zbieramy zamówienia.
I co? Dostaliście to, na co zasłużyliście.
Dziękujemy, króliczki. Cappuccino. Nie ma sprawy, dziewczyny. Mam nadzieję, że admin poradzi sobie z naszą akademią. Tak, nastolatki zachowują się bardzo źle.
Dobrze, że mają nas.
Dziewczyny, musimy od razu zaprzyjaźnić się z adminem. Nat, po co? Żeby opuszczać lekcje? Jak taki jest plan, to nie. Jasne, że nie, Diano. Po prostu, żeby mieć dobre relacje. Relacje musisz budować z nami. A z adminem stosunki są czysto służbowe. Administrator będzie miał teraz mnóstwo pracy. Uwierz, Nat, nie będzie mieć dla nas czasu. Dziewczyny, powiedzcie mi proszę, jak wygląda moja nowa przyjaciółka? Jest blondynką? Brunetką? A może ruda? Będzie do niej pasować panterka? Blondie, tylko nie zmuszaj od razu swojej nowej przyjaciółki do noszenia panterki, bo od razu od ciebie ucieknie. Wszystko musisz robić po kolei, Blondie, stopniowo. Jakoś sobie z tym poradzę, króliczki.
Big, powiedz dziewczynom króliczkom mnóstwo komplementów, żebyśmy nie mieli problemów za zamknięcie kawiarni.
Okej.
Dziewczyny, a podobno pojawi się nowy facet. Nat, a co jak go nie polubisz? Będzie go można wtedy bliżej poznać? Zaczyna się. No, tylko jeżeli naprawdę bardzo mi się nie spodoba.
Dziewczyny, jesteście takie piękne.
Dziękujemy, Big. Ale za zamkniętą kawiarnię i tak będzie kara, Big.
Nie no, chłopaki, wszystko było w porządku, a po co ci tu nowi? Po co to ma być? A co z administratorką? Bez niej Akademia jest po prostu niesamowita.
A to wszystko kaprysy Diany. Pogadam z nią, niech zwolni administratorkę.
Kiril, to tak nie zadziała, potrzebujemy administratorki w Akademii. Chłopaki, posłuchajcie, a jakby ktoś z nas został administratorem? Na przykład kto? Ty, Timur? A czemu nie? Wyobraźcie sobie, żebym wami dowodził. Jeden tutaj, drugi tam, proszę bardzo, już sam. Timur, nie ma opcji, nie zostaniesz administratorem.
Chłopaki, jeden z nas musi rozkochać w sobie administratorkę i wszystko będziemy mogli robić.
Nie, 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 nie. Nie będziemy. A kto was pytał o zdanie? No i co, jak będzie piękna?
Nawet jej nie widziałeś.
No dobra, jak to będzie supergwiazda, to mogę ją poderwać. Ale jeden warunek, jesteście mi winni przysługę.
W porządku. Smile, ty już od nas nie uciekniesz. Będziesz się spotykał z gwiazdą administratorką.
<laughs>
Chłopaki, weźcie się w garść, zróbcie coś z nauką, bo za niedługo naprawdę źle sobie będziecie radzić. Zwłaszcza ty, Sean.
Nauczycielu Mike, chciałam zapytać, w jaki sposób przywita pan naszych gości. Chyba że idzie pan z trenerką Fioną omówić pana przyszłość. Przyszłość, która może się nie wydarzyć, jak pan opuści akademię, panie Mike.
Dziewczyny, czekajcie, wy jesteście uczennicami, czemu mnie pouczacie? Lepiej nauczcie się do egzaminu.
Nauczycielu Mike, stałeś się złym nauczycielem, odkąd zakochałeś się w trenerce Fionie. Przepuśćcie mnie, idę się spotkać z przyjaciółką. Nauczycielu Mike, pana miłość szkodzi pańskiej pracy. Nauczycielu Mike, niech pan wraca do pracy. Inaczej nie ukończymy akademii ani za rok, ani za dwa, ani za trzy. Nie chcemy tu studiować wiecznie.
No i rozszarpałem mnie na strzępy. Dobra, poznajmy tych nowych.
Kochani, brama zaraz się otworzy i zobaczymy naszych nowych gości. Przywitajmy ich gromkimi i wesołymi brawami. A ja wszystko uwiecznię na zdjęciach. Nie chcę tego przegapić. Kochani, administrator też przyjechał. Proszę, pokażcie się z najlepszej strony. Nie pokazujmy od razu, jacy jesteśmy szaleni.
Administrator już za bramą.
Poczekaj, jeszcze jej nie widziałem.
To nie ma znaczenia.
Obiecałeś, więc musisz dotrzymać słowa. Wiem. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy.
Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy.
Wygrałem, więc ja będę podrywał.
A co jak nie jest piękna?
A co jak nie jest piękna?
Ładniejsza od was. Jestem pewien.
Ha, zobaczymy.
Ha, zobaczymy.
Oh my god, dziewczyny, moja przyjaciółka przyjeżdża. Dobrze wyglądam? Normalnie.
Normalnie.
Nauczycielu Mike, mam nadzieję, że nie zakocha się pan w administratorce.
Nigdy, Fiona.
No dobrze, kochani, powitajmy ich.
I wake up, flex, thumb down now, check, no drip this, tell 'em run it up, no sleep, no rest, might crash,
Czy oni oglądają nasze filmy? Nauczyli się chodzić tak jak my? Nieważne, najważniejsze, żeby byli normalni. A kto jest administratorem?
Pewnie ta w żółtym płaszczu.
Nat, nie zajmuj się administratorką, tylko nowym facetem. Patrz na jego kręcone włosy. Tak, masz dużo szczęścia. Hej, jestem nową administratorką, a to moi przyjaciele.
Cześć!
Cześć.
Kochani! Cześć wam, jesteśmy Diana, Kitty, Nat i Dana.
Witamy w Akademii!
Witamy w Akademii! Dziękuję. Kto mi pokaże, gdzie jest mój pokój?
A kto mnie odprowadzi do mojego pokoju?
Cześć chłopaki, zakumplujmy się.
Dziewczyny, ta w fioletowym jest idealna dla blondi. Tak! Weźcie sobie zdjęcie. Moment, gdy weszliście do Akademii Króliczków. Dziękuję, ale jestem zmęczona.
Witamy, Akademia czeka otworem.
Mike!
No ale o co chodzi? Przecież muszę być miły.
A gdzie moja przyjaciółka? Tam.
Tam.
A, cześć. Ubieram się w panterkę. Mogę ci pomóc z walizką? Chodź.
Mam plecak. Zabierzcie go.
A nie jesteśmy blondi.
Nie jesteśmy blondi.
Nat, chodź. Poznaj tego faceta. Jestem nieśmiała. Okej. Hej, jestem Nat.
Hej, jestem Martin, poniesiesz moją walizkę?
Dziewczyny, i wy chcecie mi powiedzieć, że on będzie moim chłopakiem?
<laughs> Nat, on jest po prostu nieśmiały.
<laughs> Nat, on jest po prostu nieśmiały. Och, marzyłam, żeby tutaj być. O, nasza administratorka w żółtym. Jak masz na imię? Judy. Co to za niezwykłe imię, ale łatwe do zapamiętania. A teraz coś ci pokażę. Chcesz taką sukieneczkę? I szal? I czapeczkę?
A po co mi to wszystko?
Chcę cię ubrać w panterkę. Jesteś moją przyjaciółką. Musisz nosić panterkę.
A kto ci powiedział, że chce się z tobą przyjaźnić? O, Blondie!
O, Blondie! Czemu jesteś taka nachalna? Nikt nie będzie chciał się z tobą przyjaźnić. Wszyscy będą od ciebie uciekać. Specjalnie mi taką wybraliście niemiłą.
No dobra, Martin, teraz pokażemy ci wszystko. Powiemy ci, z kim się kumplować, a z kim nie.
Jest tu całkiem fajnie.
A do kogo przyjechał Martin? Do ciebie, Nat. A mi się wydaje, że do koszykarzy. Judy, powiedz mi, gdzie kupiłaś ten płaszcz? Jest taki piękny.
Może się poznamy, my jesteśmy koszykarki.
Nie, dziewczyny, jeszcze zdążę poznać wszystkich. A teraz... A teraz dajcie Judy poczuć siłę tego miejsca. Siła miejsca administratorki. Dobra.
Dobra.
Mam nadzieję, że nie będziemy miały z nią problemów. Judy, jak będziesz miała jakieś pytania, zapytaj nas. Wszystko ci opowiemy i pokażemy. A tak przy okazji jesteśmy tu najbardziej popularne. Słyszałam o tym. Dobra, Judy, przyzwyczaj się do nowego miejsca. Musimy znaleźć Martina, przyszłego chłopaka Nat. Oj, no nie wiem, nie wiem. Nat, nie martw się, on tylko chciał się popisać przed koszykarzami. Jutro wszystko będzie dobrze. Tak, tekst zabierz moją walizkę to popisywanie się przed chłopakami. Popisuje się przede mną? Przed swoją dziewczyną?
Nat, nie martw się, jutro będzie cały twój.
Wiecie co, dziewczyny? Mam wielkie plany wobec Judy. Opowiedz nam o tym. Po pierwsze, chciałabym, żeby wyrzuciła naszą trenerkę Fionę. A po drugie, żeby przywróciła porządek w naszej akademii. No tak, powiedziałyśmy jej, że jesteśmy najpopularniejsze, to znaczy najważniejsze. I nikt nas nie zastąpi. Słuchajcie, musimy porozmawiać z Blondie. Niech zostawi tą Monę.
Tak, bo ona od niej ucieknie.
Dobra, dziewczyny, jutro czeka nas bardzo ciężki dzień. Musimy się przygotować. Kochani, a wy zostawcie lajki, subskrybujcie nasz kanał, klikajcie w dzwoneczek i czekajcie na nowe fajne odcinki. Do następnego razu! Pa, pa!
Pa, pa!
Now we're just dancing in this burning room. I really hope this moment never ends. Can we pretend that time is frozen?